Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na Wojowniku i czas pokorzystać z eventu Expa. I też mam nadzieję, że dostaniemy fajne epiki za aweczkę, więc zaczynamy po prostu, nie przedłużamy. Dzisiaj już dostałem fajny <clears throat> klejnocik tysiąc czterysta dwadzieścia dwa, więc tutaj chyba z tego co pamiętam to na pasku miałem najgorszy klejnot, więc od razu go wymieniamy. Już przekroczyliśmy siedemdziesiąt siedem tysięcy siły, więc bardzo mi się to podoba. Zobaczmy, co chce dzisiaj wiedźma. Wiedźma chce pierścienie. Mamy chyba tylko jeden. No to niedobrze. Bardzo niedobrze bym rzekł nawet. Więc musimy coś tu podziałać. <clears throat> Na pewno cieszy to, że mamy w końcu aurę czterdziestą drugą. Tą brońkę możemy sobie wrzucić. Zobaczmy, ile da Magusiowi. Plus dziewięćdziesiąt cztery, ale minus czternaście do statystyk, więc już nie mogę się doczekać, co nam tutaj da legendarny dungeon. Możemy sobie to rozmontować. Czy coś mamy jeszcze do rozmontowania? Obawiam się, że nic. Hmm, chyba nawet na pewno nic. Więc przerzućmy sobie powiedzmy to tutaj. I mamy tylko trzy sloty. I to jest troszkę problem. Będziemy musieli tutaj coś podziałać, ale to za chwilę. Najpierw arena, bo tutaj musimy wszystko zrobić jak powinno być, więc jedna arenka, tutaj resecik, tutaj możemy dokarmić peciory, oczywiście te, które możemy, tutaj chraporożca możemy zrobić tak, przepałka, przepałka, zapałka, dwa kije, pięćdziesiąt sześć. <clears throat> No i koniks. Koniksa na pewno możemy sobie nakarmić trzy razy i żarłacza tylko raz niestety, bo piętnaście śliwek musimy sobie zostawić na koniksa. Dzisiaj mamy ziemię, bo mamy pierwszego kwietnia, więc nam się zresetowały żywioły. A już myślałem, że dzisiaj będzie woda, a tu taki troszkę psikus. Pójdźmy mrokiem, spróbujmy wygrać tutaj. Dobrze, udało się, to najważniejsze. Tu coś dołączymy do ataku, zrobimy sobie atak na hydrę. Niech tutaj wszystko śmiga dalej, tak jak powinno być. No i co? Jaki jest plakat? Bo to jest też na pewno bardzo ważne. Pobij magów trzy razy. dwadzieścia dwa, prawie dwadzieścia trzy miliony. Zrobimy to, na pewno sobie to zrobię. Hmm, ale to na spokojnie. Tutaj mi się żaden mag nie trafił jeszcze do tej pory. Więc troszkę lipa.
Ale na pewno, na pewno to zrobię. dwudziestu trzech milionów expa nie odpuszczę tak łatwo. Tu sobie możemy zrobić tak. Niech tutaj nam się robi dalej, a my zaczynamy awkę. No i oczywiście awka pod expa, bo przecież tutaj lecimy cały czas w expa. A to nam pomoże zbliżyć się do czterysta osiemdziesiątego poziomu. Mam nadzieję, że będziemy dostawać naprawdę fajne misje. Co my tu jeszcze mamy oprócz expa, piaski i epiki właśnie za zadanko, czyli dobrze pamiętałem, jakie tutaj możemy mieć e, <clears throat> eventy i nic więcej. Także w miarę, w miarę okej te evenciki. E, muszę zerknąć, jak my tutaj stoimy z klepsydrami. No, trzy tysiące sześćset. Może byśmy sobie tutaj coś dokupili tych klepsydr. Pomyślę, pomyślę i zobaczymy pod koniec może odcinka, jak będziemy tutaj stać czasem, jak będziemy tutaj działać. Chyba na odcinku tego po prostu nie będę robił, tak mi się coś wydaje, bo dzisiaj szczerze mówiąc nie czuję się najlepiej. Więc na odcinku raczej tego nie będę robił, ale po prostu mogę was zapewnić, że zrobię sobie to po odcinku, czy może następnego dnia, ale na pewno tutaj troszkę tych klepsyderek sobie na farmie, chociaż żeby mieć tak ze sześć tysięcy, żeby mieć spokój chociaż na jakieś dwa, dwa miesiące. No może nawet trzy, bo właściwie około dwóch tysięcy klepsydr to chyba w dwa miesią- w miesiąc się nie wyda. Chociaż różnie to może być. Także lecimy sobie tutaj powolutku z tą aweczką. A zaraz powinien nam się pokazać pierwszy epiczek. Jestem bardzo ciekawy, co to może być. Szkoda, że takie liche misje nam tutaj wpadają mm, czasem. No bo chętniej bym zobaczył tutaj <clears throat> lepsze. Naszyjnik. Kurde, niedobrze. Niedobrze, że to naszyjnik nam się tu trafił. Musimy tu piątkę wziąć. I teraz będziemy bardzo, bardzo mocno uważać, żeby nie dostać już nic więcej, tym bardziej, że dostajemy tarczę. No a tarcza, jak to tarcza epicka, nie bardzo jest gdzie to schować. Mm, więc trochę lipa. No ale lecimy z drugim paskiem, no i zobaczymy, co tutaj będziemy mieli. siedem za trzy miliony to na pewno nie wezmę. Nawet nie ma takiej opcji, więc musiałem po prostu wziąć tutaj najkrótszą. pięć za trzy czterysta. To już w miarę, w miarę sympatycznie wyglądało.
No nic ciekawego tak naprawdę tutaj z tych misji coś nie leci. Tu muszę dychę wziąć, bo szału nie ma. pięć za dwa i pół. Jeżyna jest ok, bo dzisiaj nie karmiliśmy Rybzora, więc tutaj jeżynka jest na wagę złota. Musimy sobie zobaczyć, co tutaj się dzieje w naszych podziemiach, bo coś mi się wydaje, że dziś, dzisiaj dość mocno zaniedbałem podziemia nasze, ale mam nadzieję, że za dużo tam nie straciliśmy, więc nawet chodźmy od razu. No właśnie, tutaj już prawie trzy miliony. No tu na szczęście nic nie straciliśmy, tutaj jest ok. Zajrzyjmy sobie tu, bo tu już myślę, że będziemy mieć dziesięć tysięcy wszędzie i możemy już na spokojnie sobie robić awkę. Więc za chwilę będziemy mieć drugi pasek za sobą. Menadżera areny już mamy ogarniętego. Niestety, ale plakatu na odcinku nie zrobię. To jest fajny przedmiot do rozmontowania. Tutaj bierzemy sobie tą dwójeczkę. I powiedzcie mi, moi kochani, chyba raczej piątka tutaj z tych trzech misji najlepsza. Ale nie o to chciałem zapytać, jak tam wam się podobało losowanie Mistrzostw Świata? No z tego co słyszałem, to trafiliśmy do takiej średniej grupy chyba. Grupa C. Ale to wy dajcie znać, co sądzicie o tym losowaniu. Czy mamy szansę wyjść z tej grupy, czy też nie. Chętnie poczytam tutaj wasze opinie na ten temat. No i spoko. Dwójka za milion czterysta myślę, że może być. Siedem za cztery i pół. No niech będzie, no niech będzie. No co, co tu więcej mogę zrobić? Jak tylko kliknąć, no i co? No to jest milion, więc do wyrzucenia. Zobaczymy, co tam dalej nam się będzie kroiło. pięć za cztery. Czerwona na expa. To na pewno była czerwona na expa. Tu bierzemy kolejną czerwoną na expa. pięć za trzy, dwieście to też chętnie przygarnę. No i zaczynają się schody. Tutaj też musimy pilnować tej dwójki naszej, więc miło by było, żeby ta dwójka też była w miarę sympatyczna. Ojejku. <clears throat> Jabłuszko. Tutaj bierzemy to.
Dycha. Myślę, że możemy tutaj dychę wziąć i mam nadzieję, że tu samych dych nie będziemy mieć. dziesięć za trzynaście, no lepszej dychy nie dostaniemy. Lepszej misji tutaj nie dostaniemy, więc bierzemy to. Pasek. Pasek chyba jest w porządku, bo tutaj zamienimy sobie pasek, a tutaj po prostu sprzedamy sobie powiedzmy ten naszyjnik. I znowu na stojaku mamy full epiki, więc to jest spoko i możemy sobie na spokojnie dokończyć jeszcze awkę. pięć za trzy miliony będzie w porządku. Tutaj bierzemy sobie tą dwójkę, więc w miarę sympatycznie nam to wyszło. I tu weźmiemy dychę z tego względu, że ustawi nam dwójkę i też jest nawet, nawet w miarę sympatyczna. No to te dwójki <clears throat> bez szału. Szkoda, że tylko jedna taka czerwona nam się trafiła. W miarę sympatyczna. Myślę, że możemy sobie ustawić na godzinkę jeszcze warciochę i idziemy zakręcić kołem. Zakręcimy kołem, zobaczymy, co uda nam się zgarnąć. Trochę expa to jest spoko, na podwójnym expie jak najbardziej. Tu zrobimy może tak. E, dobra, tutaj trochę odłamków. E, cytryna jest spoko, je... śliwka jest spoko. Czy coś jeszcze jest? Kolejna cytrynka. Najsik. Trochę drewna jest w końcu złoto. Potka na szczęście, no sprzedamy. Po prostu ją sprzedamy i trzy grzyby. No dobra, no to te trzy grzybki na pewno spoko. Mamy jedenastą minutę, więc myślę, że możemy sobie tutaj zrobić tak, że zaatakujemy maga. Chociaż ten zabójca wygląda dosyć ciekawie, ale jak mamy pobijać magów jako plakat, no to zacznijmy to robić i spróbujemy pokonać tego Carlosa za czternaście sekund. Więc najpierw jeszcze rzut kostkami. Dusz nie chcę, mimo wszystko sobie zrezygnuję z duszyczek. Bardzo chętnie bym tu zobaczył jakieś dwieście pięćdziesiąt klepsydr, albo chociaż pięćdziesiąt. Dobra, dawaj te dusze, bo jak się tak na nie uparłeś, to niech tak będzie. Zróbmy ten atak na Carlosa. Fajnie, że się udało. Więc jeszcze tylko dwóch magów przed nami i będziemy mieć kolejne dwadzieścia trzy miliony expa zarobione. Widzę, że hazardzista dzisiaj niezbyt łaskawy. Daje to, czego nie chcemy. No i coś wygramy jeszcze? cztery miliony. Fajnie, bo nam to przekręciło wskaźnik na pięćset milionów. Ale i tak dzisiaj raczej tych statystyk za dużo nie wbijemy, bo chciałbym poszukać mimo wszystko właśnie klepsydr. I może tą potkę kupimy.
Fajnie by było tutaj chociaż troszkę te potki mm, podskoczyć z nimi, może do trzystu dni. No ale zobaczymy, jak to będzie szło, no bo wiadomo, że jak mm, szybko pójdzie y, z klepsydrami, to nie będziemy tutaj szastać za potkami, grzybami, bo te grzyby są przeznaczone na zupełnie coś innego, czyli na legendarny dungeon, który mam nadzieję, że będzie już niedługo. Więc my sobie tutaj delikatnie porolujemy, żeby tylko troszkę ten odcinek nam przedłużył się. Epika nie bierzemy, bo się zapchamy, a tego nie chcemy. Na razie same dyszki, znowu epik. Może dalibyście tak e, setkę, co? Chciałbym tutaj zobaczyć e, w tych klepsydrach jakąś stówkę. Czy nie? trzy tysiące siedemset. Myślę, że na odcinku sobie zrobimy tak chociaż do czterech tysięcy e, tych klepsyderek. E, byłoby miło, gdybym ujrzał tutaj stówkę. Na razie widzę tylko sporo... Dobra, jest stówka. Widzę sporo o, tych potionków. Dobra, tu bierzemy to. Kolejna dyszka wpada. E, jeszcze sto pięćdziesiąt i będziemy przechodzić dalej. Widzę, że nam się świeci. E, świeci nam się co? Mm, klejnot jakiś nam się wykopał. Więc idziemy tam zobaczyć, co tam nam wyskoczyło. Oczywiście nieśmiertelki za grzyby nie bierzemy. Bierzemy tylko te za golda. Dobra, tutaj tak. Ile jeszcze? trzydzieści, dwadzieścia, niecałe nawet. O, za goldzika fajnie. Także dwie nieśmiertelki nam wpadły za golda w przeciągu, no dosłownie chwili. O, super, dobra, bierzemy, bierzemy, bierzemy. No więc udało nam się troszkę tutaj nadrobić. Szkoda, że klejnot na szczęście, ale przynajmniej dziesięć milionów wpadnie tak po prostu. No i co? Jeszcze zwabimy sobie bohatera In Your Face, pięćset piąty poziom nadal, więc jeszcze poziomu nie wbił. No ale to nic, my już zbliżamy się do pełnego magazynu dusz, więc też w miarę sympatycznie. Kopalnia złota czterdzieści i osiem dni jeszcze. Tutaj za dwa dni kopalnia klejnotów czterdzieści pięć, więc też w miarę sympatycznie. No i dobra, czy my mamy tu coś jeszcze do zrobienia? Plakat, arena, pupile. Jedno rozmontowanie nie trafiło nam się, więc nie będzie.
Zrobione. Dwie minutki jeszcze mamy do walki pupili. No dobra, to poszukajmy jeszcze trochę tych klepsyderek, a żeby sobie tutaj tą walkę pupili jeszcze zrobić. Więc tu kupmy, to kupmy. O, jeszcze sto klepsydr się pojawiło pod spodem. Takie rzeczy to ja lubię, naprawdę, bardzo fajnie to wygląda. To niestety za grzyby. Tutaj nic ciekawego. Chyba to się nie kupiło, z tego co widzę. To bierzemy. Tutaj nic nie ma. No, czasami się trafi taka rolka, że nic tu kompletnie nie ma. Jest dziesięć klepsydr. No ale takie setki, więcej setek bym poprosił. Kolejny epik, który nam nie jest przydatny. Potka na siłę. Tu bierzemy to. Bierzemy te dziesiątki, bierzemy te potki, setka pod dziesiątką, fajnie. Oby więcej, oby więcej, a najlepiej same sety. Same sety, o, dziękuję. Gra mnie czasem słucha. Dzisiaj jest dość sporo wbiliśmy tego expa, bo dwieście milionów z tego co widzę i jeszcze mamy w zanadrzu troszkę, bo przecież mm, ten plakacik, więc jeszcze nam zostaną dwa dni expa, więc może, może w dwa dni wbijemy czterysta osiemdziesiąty, albo będziemy bardzo blisko. Więc tutaj ja już nie mogę się doczekać tego czterysta osiemdziesiątego poziomu. Potem będzie z kalendarza prawdopodobnie czterysta osiemdziesiąty pierwszy i zostaną tylko cztery poziomy do klikania. Więc miło by było się przebrać gdzieś w pobliżu tego czterysta osiemdziesiątego piątego, więc czekamy też na legendarny dungeon. Dobra, widzę, że już e, mamy walkę pupili gotową, więc zróbmy tak, że znajdziemy jeszcze jakieś e, klepsydry i możemy iść powalczyć. Tu nie, klepsydry nie budiet. Dobra, jest stówka. Super. To idziemy. O, sto dziesięć nawet. E, także tutaj spróbujemy sobie pokonać kolegę może ogniem. Nie będzie to wcale proste takie, ale najważniejsze, że się udało. E, także wszystko na dzisiaj mamy zrobione. Troszkę udało się nawet porolować e, klepsydry, to chyba nawet ponad tysiąc udało nam się wyfarmić w przeciągu tego odcinka, więc nie ma tragedii. Także jeśli odcinek Wam się podobał, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza, no i subika, jeśli go jeszcze nie macie. Te subiki naprawdę teraz fajnie lecą i oby tak zostało. Lecimy po czterysta subów. A w tym odcinku to tyle. Trzymajcie się cieplutko i na razie.